Szanowni Państwo, drodzy kombatanci, czcigodni księża, mieszkańcy Gostynina. Zebrała nas tutaj pamięć o polskich oficerach zamordowanych w bestialski sposób siedemdziesiąt dwa lata temu w Katyniu. W naszym mieście kultywowanie pamięci ofiar katyńskich rozpoczęliśmy od wzięcia udziału w programie Katyń ocalić od zapomnienia, w którym honorowy patronat objął wówczas prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Lech Kaczyński. Celem tego programu było uczczenie pamięci bohaterów zbrodni katyńskiej, a zarazem przypomnienie ich sylwetek w siedemdziesiątą rocznicę tego strasznego mordu. Każdy dąb upamiętnia konkretną osobę, która zginęła w Katyniu, Twerze lub Charkowie. Jeden dąb to jedno nazwisko. W Gostyninie zostało posadzonych sześć drzew pamięci. Dwa podczas uroczystości poświęconej drugiej wojnie światowej w dniu pierwszego września dwa tysiące dziewiątego roku oraz przeniesienia pomnika walki i zwycięstwa, tego gdzie się tu znajdujemy, pamięci podpułkownika Zygmunta Kostkiewicza oraz podporucznika Michała Bogdana Kowalewskiego. Kolejne dęby zostały posadzone siódmego września dwa tysiące dziewiątego roku przy gostynińskich szkołach i poświęcono je porucznikowi Leopoldowi Zimmerowi na terenie Szkoły Podstawowej numer trzy imieniem obrońców Westerplatte, kapitanowi Ksaweremu Piotrowskiemu na terenie Gimnazjum numer jeden imienia księcia Siemowita czwartego, posterunkowemu Adamowi Sowińskiemu na terenie Szkoły Podstawowej numer jeden w Gostyninie imienia Armii Krajowej, podporucznikowi Zygmuntowi Rzepeckiemu na terenie Gimnazjum numer dwa w Gostyninie imienia polskich noblistów. Zbrodnia w Katyniu to wymordowanie w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku przez N K W D przetrzymywanych w obozach na terytorium Związku Radzieckiego około dwudziestu dwóch tysięcy jeńców wojennych.
Błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.